Jessica, co to jest za lista na 47 stronach?
To moja lista życzeń na ten miesiąc.
Miesiąc? Tu jest kupić mi księżyc.
No i inne dziewczyny mają diamenty, ja chcę księżyc.
Jessica, to niemożliwe.
Dla prawdziwej miłości nie ma rzeczy niemożliwych.
Ale tu jest też zostać prezydentem Polski.
Żeby móc mi zakazać poniedziałków. Nienawidzę poniedziałków.
Nie można zakazać dni tygodnia.
Z takim nastawieniem to na pewno nie.
A co to znaczy kupić mi drugiego chłopaka?
Żebyś nie był zazdrosny, jak będę się z nim całować.
To ma mi pomóc?
Przecież będziesz wiedział, gdzie jestem. To dla naszego związku.
Jessica, tu jest przenieść Bałtyk pod okno.
Bo lubię szum fal, a mieszkamy 300 km od morza.
A nauczyć się telepatii?
Żebyś wiedział, czego chcę bez pytania.
Ale przecież mówisz mi non-stop, czego chcesz.
To za mało. Chcę, żebyś czytał w moich myślach.
A wynaleźć maszynę czasu?
Żeby cofnąć się do momentu, jak cię poznałam i wybrać kogoś bogatszego.
Co? To po co ze mną jesteś?
Bo jeszcze nie wynalazłeś tej maszyny, duch.
Jessica, tu jest przestać oddychać w nocy.
Przeszkadzasz mi spać. Sz, sz.
Jak mam przestać oddychać?
Nie wiem, to twój problem. Ja podaję tylko pomysły.
A sprawić, żeby deszcz padał do góry?
Bo jak pada normalnie, to maczam buty.
To noś kalosze.
Kalosze nie pasują do mojej estetyki.
Jessica, czy ty w ogóle słyszysz, co mówisz?
Oczywiście. A ty słyszysz, co ja mówię?
Niestety tak.
Wiesz, moja koleżanka ma chłopaka, który już prawie został astronautą.
Prawie?
No, się zapisał na kurs języka angielskiego. To pierwszy krok.
Jessica, wiesz co? Ty powinnaś zostać kosmonautą.
Kosmonautą? Dlaczego?
Żeby cię wystrzelić w kosmos do innej galaktyki.
Świetny pomysł. W ten sposób będę najbliżej Księżyca.
Jessica.